Jak się pan nazywa?
Paweł Ziemniewicz, witam.
Jaki ma pan samochód tutaj na tej wystawie?
No dzisiaj pokazuję właśnie Citroena GSA X3 1980 roku.
A skąd zainteresowanie starymi Citroenami?
No Citroeny głównie dlatego, że mają niepowtarzalny urok, styl, rozwiązania techniczne. No i to właściwie wszystko składa się do tego, że można je kochać.
Panie Pawle, a jak wyglądają koszty utrzymania takiego samochodu? To jest droga zabawa, tania?
No, zabawa jest na pewno droga głównie z tego powodu, że jest mała dostępność części. Samochód, jak wiadomo, ma już ponad 30 lat. Części już są dawno nieprodukowane, nie pasują części od modeli później produkowanych, więc dużo zachodu jest, żeby te części znaleźć.
Czy pan jeździ na co dzień tym samochodem?
No jak jest okazja i pogoda, to tak. No, na zimę i jesień raczej zostaje w garażu.
Okej. A ile pali taki samochód? On więcej pali czy mniej od tych współczesnych samochodów?
Od współczesnych to jest w miarę porównywalne. Znaczy, no nie mówimy o samochodach, które mają jakieś rozwiązania super, super nowoczesne, ale spalanie na poziomie 6,5-7 litra dla samochodów w tej wielkości myślę, że jest rozsądną wielkością.
Okej. Jakaś najciekawsza cecha GSA?
No GSA przede wszystkim rozwiązanie samej deski, które jest na tyle unikatowe i ciekawe, że właściwie nie spotykane w żadnym innym samochodzie.
Co jest tutaj takiego niezwykłego? I to jest wygodne, coś takiego tutaj?
Kwestia przyzwyczajenia. <laughs> Szczerze mówiąc, po przejściu do innego samochodu są troszeczkę inne nawyki, przede wszystkim z hamulcem ręcznym, z kierunkowskazami, ale ma to swój urok i jest dosyć ciekawe.
Co by powiedział dziennikarz Autoświata na temat precyzji prowadzenia tego samochodu, na przykład precyzji układu kierowniczego?
Znaczy, szczerze mówiąc, nie jest to szczyt techniki w porównaniu z nowymi autami, no ale na auta z tamtego wieku, z tamtej epoki, auto prowadzi się bardzo stabilnie i dosyć wygodnie. Niektórzy myślą, że właśnie zawieszenie hydrauliczne cechuje się tym, że jest super miękkie i można, że tak powiem, przekoziołkować gdzieś na ostrzejszym zakręcie. Natomiast nie jest to znów aż taką prawdą. Samochód się dosyć dobrze trzyma na zakrętach i jest bezpieczny.
Okej, ostatnie pytanie.
Gdyby miał być nowy samochód, to będzie Citroen czy inny?
Na pewno Citroen.
A jaki?
Też myślę, że jakiś zabytkowy, może DS, może SM. Zobaczymy. <laughs>
<laughs> Czyli drogie hobby.